Dobrze, Małgosiu, powiedz jeszcze proszę, jaki inny aspekt aranżacji sypialni należy wziąć pod uwagę przy projektowaniu?
Na pewno temperatura światła, które projektujemy do sypialni.
Mhm.
We wnętrzach mieszkalnych stosujemy temperaturę barwną między 2700 Kelvina a 4000.
O, czyli tutaj mam taki pstryczek, którym uruchomimy 2700 dokładnie, czyli to jest ta ciepła temperatura barwowa.
Ciepła barwa światła i teraz właśnie kiedy przełączasz światło, widać dobrze, jak zmienia się nasze postrzeganie barw.
Mhm. Na zimną. Mhm. Tak, jest chłodno.
Często jest taki błąd, że stosujemy materiały o ciepłych barwach, zastosujemy oświetlenie o bardzo jasnej barwie i wtedy gubimy zupełnie ten efekt, o który nam chodziło.
Tak. Tą głębię, prawda? Te kolory.
Tak.
Mhm.
Okazuje się, że to, co oglądaliśmy w sklepie, zupełnie inaczej wygląda w naszym mieszkaniu.